Rise up, I've been through the fire, made it through the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you. Rise up, I've been through the fire, made it through the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you.
Dum dum dirty dirty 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 dum dum dirty dirty dum dum dirty dirty.
Rise up, I've been through the fire, made it through the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you. Rise up, I've been through the fire, made it through the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you.
Dum dum dirty dirty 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 dum dum dirty dirty dum dum dirty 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 dum dum dirty dirty dum Dirty, dirty.
A więc cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku serii Rozwojowe Gospodarstwo. W dzisiejszym odcineczku wyjedziemy sobie do sąsiada, pomóc mu przy sianokosach, no bo ostatnio prosił mnie, żeby mu pomógł, no bo ma, miał dużo pracy i, i po prostu nie może się z tym wyrobić. To my już bez przedłużania może właśnie już zabierzemy się do pomocy naszemu sąsiadowi. Wsiadamy do Claasa. No i jedziemy na jego łąkę. Trochę pokosimy pierw. Zgrabimy to. Dzisiaj może właśnie taki odcinek będzie trochę dłuższy. Dłuższy, no bo wiecie. Muszę to sam wszystko zrobić. A czasu trochę mało, więc wszystko robię teraz tak praktycznie szybko. A wy oczywiście teraz na wstępie zostawcie suba, bo lecimy po sześćset subskrypcji oraz zostawcie pod tym filmem dwadzieścia pięć łapek w górę, żebym wiedział, że ta seria wam się naprawdę podoba i, chce, i chcecie ją oglądać. Dobra, jak to teraz ta łąka tutaj idzie tu chyba. Dobra. I napiszcie komentarz hashtag. Hashtag właśnie pomoc. A przypnę wam serduszko. No i dobra, kosimy. No widzicie, sąsiad ma trochę tą łąkę sporą. Ale pomożemy mu, no bo wiadomo, trzeba pomagać, trzeba być dobrym, życzliwym. A nie. Ja to sobie właśnie chyba pierw obkoszę dookoła tą łąkę, żeby wi- widzieć zarysy tej łąki. A potem będziemy oczywiście... A potem będziemy w środku kosić.
Teraz wybaczcie, to trochę będę tak z kamery drona tutaj nagrywał przez chwilkę. Ale głównie to na tej serii będziemy tak nagrywać, grać z kamery tej drona, niestety. Na serii biedne gospodarstwo. Wszystko bardziej z kabiny. No bo tamtą serię właśnie chcę zrobić taką realniejszą. No i tak będzie, no. I sąsiad nam mówił, że mówił mi, że tam da mi jakieś wynagrodzenie za to, za pomoc. Ale ja tam nawet bez pieniędzy mógłbym zrobić, bo ja tam pomoc lubię pomagać. I nie potrzebuję tam jakichś pieniędzy, ale skoro daję, no to czemu, czemu by nie przygarnąć, prawda? No więc zaraz sobie puścimy pracownika, żeby on tutaj poogarniał nam. A my pojedziemy po zgrabiarkę i to zgrabimy trochę. Ja bym teraz zrobił jakąś fotkę na miniaturkę, po, poczekajcie. Jakąś fotkę sobie ogarniemy. Dobra, to puścimy pracownika, niech on tutaj nam poogarnia. My się na szybkości przebiegniemy po naszego Deutz-Fahra.
Odpalamy. Lecimy to pozgrabiać, a potem będziemy to prasować i od razu owijać. No i myślę, że jeszcze jest jakiś jeden transport zawieziemy na strych, więc dzisiaj taki odcinek właśnie trochę myślę, że ciekawy. Tam jak widzicie już na sklepie czeka na nas wypożyczona prasa, która od razu te belki owija, czyli tak jakby prasa owijarka, że tak to nazwę, pozwólcie. Dobra, no i teraz to musimy wszystko ładnie, pięknie zgrabić. No teraz ja też zrobię sobie jakąś fotkę na miniaturkę, żeby wiecie. Dobra. To już nie przedłużam, tylko gramy i nagrywamy ten odcineczek. No powiem wam, że nawet to, nawet sporo tego siana jest. Jak widzicie sami. Taki pokos nawet fest. Nie tak źle, no.
A tam nasz pracownik, mój taki pomocnik z gospodarstwa, sobie ładnie radzi, widać. Powiem wam tak, że ja będę to zgrabiał aż do momentu, kiedy tamten pracownik nie skończy tego kosić. No bo wiecie, czemu mam niby teraz kończyć, to czemu mam teraz puścić pracownika, jak potem no i tak tego nie będę miał czym sprasować, więc się nie opłaca. Więc jeszcze to trochę poprasujemy, znaczy po... popracujemy, no. Pozgrabiamy. On tu będzie miał chyba jeszcze z dwa przejazdy i, i będzie miał ogarniętą robotkę. Dzisiejszy odcinek taki właśnie trochę dłuższy może będzie. No bo trochę tej roboty jest. Także za parę sezonów taka akcja sianokosy będzie na serii Biedne Gospodarstwo, więc także was serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze nie wiecie, nie, nie, nie znacie tej serii, może nie, nie, nie oglądaliście pierwszego odcinka, no to zachęcam sobie właśnie teraz można sobie wrócić, obejrzeć te odcinki tak po kolei. Wtedy będziecie wiedzieli, o co tam wszystko chodziło. I będziecie na bieżąco z tamtą serią. Oczywiście mu mówię to do tych, którzy jeszcze, którzy są nowi, którzy niedawno doszli, więc żeby sobie obejrzeli. Oczywiście łapeczkę w górę zostawcie tam, żeby dla zasięgu tego filmu. No, jeszcze jeden przejazd i będzie miał ogarniętą robotę chłop. My też już właśnie niedługo to zgrabimy i będzie, będziemy mogli jechać po prasę z tą owijarką.
To tu jeszcze mu taki mały skrawek został, to niech to jeszcze zrobi i potem pojedziemy to sprasować. Albo wiecie co? Ja go teraz tu puszczę. Weźmiemy tego. To to nawet można przednią kosiarką zrobić. Kurna, czy nieopuszczone to jest? A to można złożyć. Raz, dwa przejedziemy na szybkości tymi. Coś się chyba kierownica zbugowała. No to taki mały mijak zostanie, to tam trudno. No nawet go teraz zrobimy, wiecie co, żeby sąsiad nie narzekał. Dobra, no jedziemy na sklep. Potem mam prasę z owijarką. Powiem wam, że nawet mnie to ta kierownica trochę denerwuje teraz, że się tak zbugowała. No i dobra. No teraz się odbugowała, dobra, wreszcie. Teraz można pracować, tak. No tam nic nie jedzie, można jechać.
Dobra, teraz trzeba zasprasować. No bo tu belka okrągła wychodzi, jak ja widzę. A to nieźle. To powiem tak, żeby wam teraz właśnie nie zanudzać was teraz, to ja zrobię timelapse taki szybki. No i widzimy się na zakończeniu, dobrze? A więc dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Bo się nie widzieliśmy, więc... Więc dobra. Ja to wyładuję, może już klasę sobie zgasić. Ja sobie, żeby nie przedłużać odcinka, to ja teraz sobie to poza odcinkiem sobie wszystko sprasuję. Tego weźmiemy sobie nawet Deutz-Fahra. Pojedziemy na szybkości na sklep, żeby belki, żeby sobie tą wypoży-, wypożyczyć oczywiście przyczepę do zbierania bel. Taką. Jak widzicie, belki trochę nam pozjeżdżały podczas tego timelapse'a, jak mogliście zauważyć. Sąsiad nam tak nam tam mówił, że pieniądze za wypożyczenie, że pieniądze nam wpłaci na za to wypożyczenie. No, ja sobie tutaj stanę. Nawet go nie będę zgasał, na szybko gdzieś przylecimy do sklepu. I to trzeba tam wypożyczyć. Chyba Bo ta to jest do kostek. A taka do belek? Ja wam powiem wam, że ja nie wiem. Powiem wam, że chyba ten odcinek będziemy kończyć, no bo żeby nie przedłużać, bo jak miałbym, miałbym zaraz właśnie turę ładować, to trochę by nam to zeszło, więc jeżeli wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja już się z wami żegnam. Do kolejnych odcinków, trzymajcie się. Strzałeczka. No i cześć.